Bez wici, bo strach masz w oczach, gdy ludzi widzisz i ściemy to sukno bez nici. Jak piach na lodach w sercu Arktyki, te krzyki głupców są niczym, bo zgaśli w oczach, kiedy ktoś liczył i kogo obchodzą wyniki. Jak grasz na pokaz, a nie być syty.
Siemaneczko.
Siema, siema.
Dziś mamucik z petami oraz w składzie Sheed oraz Mag ognia. Dograliśmy sobie po prostu dźwięk, żeby nie było czasu na Discorda wejść. Złapaliśmy mamuta, więc ubiliśmy.
Na szybko.
Trwa około 5 rund, w przybliżeniu 3 minuty.
No, nie było zbyt ciężko.
Nie było zbyt ciężko. Można sobie zobaczyć na przykład no tak, tutaj jaki procent na staro był, 8%.
No, idealny.
Wszystko ładnie wchodzi. No i co?
Taki procent na starą jak na lanie po wywiadówce.
Dokładnie.
<laughs>
Nie, muszę się napić, przepraszam, ale to jest za mocno było. No i co? Z racji tego, że za dobrze się nie oglądają materiały powyżej 20 minut, rezygnujemy z takiego formatu i będzie więcej filmów po prostu po 5, 10, 15 maksymalnie minut. No i to w sumie tyle ode mnie. Może chcesz coś dodać?
No, na następny filmik myślę, że byśmy porównali pety voodoo. Nie wiem, co uważacie. Możecie też pisać, co byście chcieli zobaczyć.
Myślę, że Ploxa, Twiga oraz Kruka można wsadzić <clears throat> na zlecenia ogniki, kleszcze,
Ogólnie porównać te pety, co nie?
no i Beirn pokazać na przykład.
Bo to są chyba wszystkie pety voodoo dostępne obecnie.
Chyba tak. No, taki prócz kobry, która ma lalkę.
No ale ona nie jest taka za bardzo voodoo.
No tak. No nie jest, no nie jest. Typowo po prostu voodoo, tak? Kruk.
Jest taka mieszana trochę.
Kruk, Twig i Plox, tak? Wiadomo. Zresztą akurat takie pety mamy, więc nie będziemy kupować nic specjalnie pod to, co jest inne.
Nie, no tak, wiadomo.
No i co? No i tu mam mamuta. Już prawie padł. Jest około chyba czwarta runda. Gdyby nie gruboskórność i aura ognia, to... Czy aura...
Tak, no to wszystko się uzupełnia, jak wiele razy mówiliśmy.
To kruk, tak.
Bufy petów z bufami postaci. Tak samo możemy zobaczyć. Gdyby nie na przykład stara, to też by było dużo ciężej.
Dokładnie.
Chociaż już ubijaliśmy mamuta parę razy.
Już parę razy było, ale bez strat tym razem.
Z mniejszymi, większymi, a teraz bez strat.
I to jeszcze w całym ekwipunku, nienaładowanym ekwipunku byłem.
Ładnie poszło.
Tam chyba dwa itemy miałem naładowane.
Ja coś tam mam naładowane.
W każdym razie ostatnia runda wygląda bardzo przyzwoicie. Możecie sobie zobaczyć na załączonym materiale.
No i to tyle od nas. Myślę, widzimy się za tydzień albo za parę dni.
No, zobaczymy.
No to co, lecimy. Jeszcze zobaczymy rundę i spadamy. No,
Tutaj kombo się posypało.
14 tysięcy życia. Dziękujemy. Do widzenia.
Cześć, cześć.
Szczegóły walki będą. Na razie.